Dzień dobry kochani, cześć, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja tutaj z jagodzianką, którą wczoraj upiekłam. Niestety nie nagrałam wam tego i nie pokazałam, ale pokazywałam jakieś urywki na Instagramie, więc pamiętajcie, tu Kostiś, <laughs> pamiętajcie, żeby tam również mnie zaobserwować. Mam swoją jagodziankę, wyszły nawet całkiem dobre, tylko że dałam za dużo mąki. Za bardzo mi się wydawało mi się, że za bardzo ten... Wow! Wydawało mi się, że za bardzo to ciasto się klei do rąk. Dosypałam dużo i teraz już wiem, dzięki mojej bratowej, że za dużo. Ale to nic, i tak są całkiem dobre, zjadliwe. Tutaj mam w termosiku kawkę i my dzisiaj z Kostisiem jedziemy do Wrocławia. Jedziemy dzisiaj do Wrocławia, czekajcie. Jedziemy sami, tylko we dwójkę. Niestety Franie z nami nie jedzie, no bo jest jeszcze na koloniach, dzisiaj ostatni dzień, a szkoda, bo zawsze było wyraźniej. Kostek bawi się chwilę, zatrzymaliśmy się na siku. Kostek tutaj zjeżdża dwa razy ze zjeżdżalni, ja kończę swoje śniadanie, <laughs> jagodziankę i jedziemy dalej. I jedziemy dzisiaj do laryngologa na kontrolę z Kostisiem, a później nie wiem gdzie jeszcze. Na pewno coś zjeść dobrego i na pewno, znaczy na pewno są ogólnie wyprzedaże. Ja miałam już taki plan, żeby nic nie kupować w tym roku, nic mi już nie jest potrzebne na lato, bo z tymi wakacjami to naprawdę jeszcze nie wiem, jak będzie. Możliwe, że ich nie będzie, więc jakichś takich, wiecie, dalekich, więc stwierdziłam, że nic mi nie jest potrzebne, a z drugiej strony kusi, kusi, żeby gdzieś tam skoczyć może do Magnolii, chociaż Magnolia jest taka big. Specjalnie nawet wzięłam po to wózek, żeby... <laughs> Specjalnie nawet po to wzięłam wózek, żeby, wiecie, ewentualnie tam Kostysia trochę wspomóc. No nie wiem, zobaczymy. Jem jagodziankę i jedziemy.
Ja też chcę.
Zobaczcie, co dzisiaj znalazłam. Daj rączkę. Zobaczcie, tutaj mamy taką bransoletkę. Kupiłam ją jakieś 4 lata temu. Tu jest miejsce pod moim palcem na wpisanie swojego numeru telefonu. Ona jest taka gumowa. Nie, ja ją kupiłam dawniej niż 4 lata temu. Franek miał 4 lata, jak kupiłam ją. Jechaliśmy pierwszy raz nad morze. I to jest bardzo fajny patent, jak właśnie wyjeżdżacie gdzieś z dzieckiem, gdzie jest dużo ludzi, dużo turystów i tak dalej, żeby właśnie taką bransoletkę dziecku założyć, żeby był ten numer telefonu w razie, gdyby dziecko się zgubiło. Nigdy mi się taka sytuacja nie zdarzyła, ale jednak jest to zabezpieczenie, że jeśli wtedy ktoś to dziecko znajdzie, no to po prostu od razu zadzwoni i już wiemy, co się dzieje. A ty co tutaj mi?
Ty, pani Jagodzianka. Pani Jagodzianka. Jedziemy dalej, bo się spóźnimy do lekarza, wiesz?
Dlaczego?
No bo mamy na 10:40 wizytę, musimy jechać.
Jezu.
No, ostatni gryz. Idź jeszcze raz zjechać ze zjeżdżalni i jedziemy, okej?
Ostatni raz, dobra.
Mhm. Jechaliśmy na miejsce i jak zwykle jesteśmy za szybko, ale w sumie lepiej być za szybko niż się spóźnić, szczególnie jeśli to jest planowana już długo wizyta u lekarza. My, słuchajcie, tę wizytę tak naprawdę odwoływaliśmy już, to znaczy przesuwaliśmy ją. Wcześniejszą musiałam odwołać, bo wtedy Kostek miał ospę, nie pojechaliśmy, no i udało się umówić termin na teraz. Teraz Kostek jest zdrowy, więc mam nadzieję, że się przebadamy i wszystko wyjdzie dobrze. Co jeszcze? Właśnie nie wiem, co będziemy robić po tej wizycie. Jedziemy do domu, czy jedziemy gdzieś na miasto troszkę, co? Co będziemy robić, Kostek? Na miasto? <laughs> Zło. Zobaczymy. Na razie muszę znaleźć jeszcze jedne wyniki badań Kostka w telefonie i idziemy do środka, tak?
Właśnie
Podjechaliśmy z Kostkiem pod Magnolię, pójdziemy sobie na mały shopping, zobaczyć co tam na wyprzedażach, zjemy coś i jedziemy do domu, tak? Kostek jest bardzo zmęczony, bo wstał dzisiaj o 6 z tego podekscytowania, że...
Nie, nie jestem zmęczony.
Nie jest zmęczony, ale wstał o 6 z tego podekscytowania, że jedziemy do lekarza. No więc nie jest zmęczony, mamy godzinę 11:30. Sprawy mają się tak, że najprawdopodobniej nie ominie nas usunięcie tego migdała, bo niestety on się nie zmniejsza, mimo tego, że infekcji jakoś, wiecie, w ostatnim czasie Kostek nie miał. No więc trochę kicha, bo miałam nadzieję, że jadąc teraz na kontrolę, że może będzie trochę lepiej.
Mama, jestem głodny.
Głodny? No to idziemy coś zjeść, jakąś zupkę albo coś, albo pizzę, co byś chciał?
W ogóle tutaj teraz stoję.
Pomidorową.
Dobrze, poszukamy. Teraz w ogóle tutaj stoję w takim miejscu, że dosłownie na ukos widzę ten apartament, w którym ostatnio spałam, jak byłam na szkoleniu reformerowym we Wrocławiu, więc fajnie. Dobra, kończę i idziemy. Ja już nie pamiętam serio kiedy, a wiem kiedy. Ostatnio jak byliśmy we Wrocławiu właśnie też u lekarza, jeździłam z Kostkiem wózyczkiem. No, to już takie nasze ostatnie podrygi z tym wózkiem. Tak naprawdę na co dzień to w ogóle...
Ej, mama, słuchaj.
Tak?
Tutaj jest Magnolia.
Jest tu Magnolia, tak. Tak naprawdę w domu to w ogóle na miejscu nie jeździmy wózkiem, bo Kostek już śmiga wszędzie na rowerze. Zresztą wiecie, nasze miasto jest na tyle małe, że wszędzie da się dojść na nogach czy właśnie na rowerze. No ale tutaj jednak wózeczek się trochę przyda, więc myślę, że to takie naprawdę bardzo, bardzo ostatnie podrygi i pewnie będziemy sprzedawać naszego Miosa. I powiem Wam, że 3-latek w Miosie nadal daje radę, więc polecajka. W ogóle bardzo fajny jest ten wózek i bardzo Wam go polecam. Oczywiście no nie jest to taki wózek terenowy, więc jak mieszkacie gdzieś na wsi, mało chodników, to nie. Ale jeśli w mniejszym mieście, dużym mieście, to bardzo polecam. Chciał zupę rybną i jemu chłodnik, a ja muszę jeść rybną. Tak to jest. Ty, malutki synku, to ja cię muszę karmić? Malutki synku, ja cię muszę karmić? Jednak powrócił do swojej rybnej, pomidorowej, nie? Ja sobie jeszcze nałożyłam w Express Orient różne różności, makaron, ryż smażony, jakieś ziemniaczki po azjatycku, wieprzowina, kurczak.
Dałem wszystko.
Kostek mówi, że wszystko mi zje znowu. <laughs> No zobaczymy. Co chcesz spróbować?
To, makaronik.
Dobra. Nie, to nie polecam tego Azja, nie, Express Orient, bo smakowała mi z tych wszystkich rzeczy, które nałożyłam, tylko jedna rzecz, więc kicha. I taka jestem najedzona pół na pół, ale dopcham się lodem.
O, tak.
Takie wybrał sobie Kostek w Zarze sandałeczki z myszką Miki. I słuchajcie, kosztują 29 zł.
Wow, jaka...
Zero naciśnij.
Ale zero?
Tu. Ej, nie dosięgniesz chyba.
Ja.
Dosięgniesz? Super.
Idziemy do góry.
Nie, jedziemy na dół.
A tu tak?
Tak, na dół. Brałam sobie taką sukienkę, ale niestety nie ma metki. A jest taka ładna. Zobaczymy, czy będzie dobra, jak przymierzę. Patrzcie, jakie znalazłam spodnie na promce. Przecenione ze 125 na 39. 36 rozmiar. Mega. Właśnie takich szukałam z wysokim stanem. Za 4 dyszki. No lepiej być nie może. Biorę.
I bardzo mega.
<laughs> Cel dnia dzisiejszego jest taki, że udało mi się uśpić Bombisia, który nie był wcale zmęczony, ale od 6 był na nogach i już ledwo żył. Więc Bombis sobie śpi w nowych sandałeczkach. Mama sobie jeszcze tylko skoczy, tutaj przymierzę chemię, skoczy sobie do Resort i obudzę go na lody i jedziemy, bo lody mu obiecałam. Nie? Ale zjedz to, dobra? Kupiłam sobie jeszcze sushi na drogę. Myślę, że teraz będzie mnie lepiej słychać. Kupiłam sobie jeszcze sushi na drogę. Mam kawę ze Starbucksa, mrożoną też na drogę. I zaraz ruszamy, jeszcze tylko się posilę, bo powiem wam, że już nie mogłam tam wytrzymać. W sensie fajnie, klimatyzacja, wszystko, ale jakoś mnie teraz...
Mam ja
Kosek zjadł loda.
i też chcę ekran mnie.
Dobrze, zaraz cię nagram.
Ale co chciałam tylko powiedzieć, że męczą mnie jakoś teraz zakupy w galerii handlowej, nie ma tego światła naturalnego, to wszystko jest takie jakieś, nie wiem, kiedyś miałam o wiele więcej siły na to, teraz mam zdecydowanie mniej, ale cieszę się, bo kupiłam sobie fajne spodnie za 4 dyszki w Zarze, przeceniając ze 160. Kupiłam fajne klapeczki Kostisiowi i kupiłam też dżinsy Frankowi i to tyle z moich zakupów, nie kupiłam nic innego, tylko Zara.
Ja chcę pokazać.
I jedzonko już pokazywałam. Wiesz, twoje klapeczki, ale to tak. Dobra, teraz wyłączamy i później jeszcze nagramy coś, jak przyjedziemy do domu, dobra? Może pojedziemy na działkę do taty, ok? Stoimy w korku, więc od razu powiem, że nie kupiłam tej pięknej białej sukienki. Przymierzałam ją w Zarze. Kosztowała 200 zł, bo to jest nowa kolekcja, więc czekam, aż ją przecenią i wtedy ją kupię, bo jest boska. My w korku, ale jeszcze taka myśl mi przyszła na myśl, <laughs> że kiedyś bardzo lubiłam robić zakupy w H&M-ie, w Reserved, a teraz tak naprawdę podobają mi się tam jakieś jedne sztuki. Dużo rzeczy jest takie łachowate, szczególnie w H&M-ie. Zresztą w Reserved też te bluzy jakieś takie, kurde, powiem wam, że no nie wiem, ta bluza zielona, która przyszła, jest na przykład fajna mi, ale ta w paski, w której dużo ostatnio chodziłam, ale reszta, no to jest bardzo, bardzo kiepska i gdzieś ta Zara jednak tą jakością wydaje mi się, że trochę jednak wygrywa. W Wieluniu już odebraliśmy Dominika, znaczy odebraliśmy, podjechaliśmy po Dominika, teraz czekamy, bo Dominik poszedł na szybko do Biedronki, kupuje wodę w bańkach, bo niestety na działce nie mamy wody, kupuję więc wodę w bańkach, kupił Kostkowi basenik i będziemy napełniać, znaczy będziemy dmuchać basenik i napełniać go wodą dla Kostka. Tak to.
A ja duży?
Nie wiem jaki, bo to tata kupił. Jak rozłożymy, to zobaczymy, ok? No i dzisiaj mamy wolny wieczór, to znaczy Dominik gdzieś wychodzi, więc ja muszę, znaczy umówiłam się z Agnieszką, tylko muszę jej o tym przypomnieć, czy o tym pamięta, żeby do mnie wpaść.
Boże, co ty
Tak to wygląda. <laughs> Słuchajcie, pomysły mojego męża. Basen rozłożony, o tutaj. I Dominik pojechał po dostawę wody. Wylaliśmy 12 baniaków po 5 litrów, no i pojechał po drugie tyle. I myślę, że już będzie całkiem spoko, tak żeby Kostek sobie pomoczył dupcie w basenie.
Sprzątam wózek, składam go i to jest też bardzo fajne, że jego składa się naprawdę jedną ręką. Najpierw wystarczy zrobić tak, ciach bach, później składamy rączkę, ciach bach i hops. I on jest dość małych wymiarów, jest bardzo lekki, znaczy bardzo, jest dość lekki i ogólnie ten wózek po 3 latach, muszę powiedzieć, że nam się fajnie spisywał. Tak jak mówiłam, nie jest to wózek na żadne duże dziury, tereny, nie wiadomo jakie, ale po takiej drodze żwirkowatej też sobie spokojnie poradzi, więc ja mogę go polecić. Ostatnio zrobiłam podobną kolację, tylko bez chipsów. To są pomidory smażone z sól, pieprz, miód na maśle. Do tego ser grana padano, coś takiego. I troszkę bazylii.
Ej, ja też chcę tego siela.
Tutaj bagietki i krewetki z makaronem.
Ja też tego.
Dobrze, dobrze, spokojnie. Zaraz przyjdzie Agnieszka i będziemy jeść, nam też już nakładam krewetki, tak? I sobie taką fajną kolację zrobimy z ciocią. Dzień dobry, kochani. Witamy w kolejnym dniu. Wczoraj posiedziałyśmy z Agnieszką, słuchajcie, do 2 w nocy. A dzisiaj trzeba było wstać, bo Kostek wstał o której? Po 6. Więc jestem super wyspana. Ale to nic. No, co tu dużo mówić. Trzeba cierpieć, nie? Jak się siedzi po nocach później. A ma się malutkie, znaczy malutkie, już nie takie malutkie, ale bobo. Nie, właśnie czekamy na Agnieszkę swoją drogą. Wczoraj siedziałyśmy do drugiej.
Ej, ja nie jestem Bobo.
Ty nie jesteś, bo tu już jesteś chłopczyk, prawda? Właśnie czekamy na Agnieszkę. Tą samą, <laughs> bo jedziemy odebrać nasze dzieci z kolonii. Dzisiaj jedziemy po Franka w końcu po 10 dniach. Stęskniliśmy się, co? Stęskniliśmy się? Za Franiem? Tak? <laughs> Dobry, moje dziecko kochane! Ale się za tobą stęskniłam! Ojej, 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 cześć!
Ja szukam telefonu, bo mi się zgubił.
A jak ci się zgubił? Zdejmij to, jest gorąco.
Normalnie
Co ty masz na paznokciach?
top model było. Specjalnie jak się spytałem pani, czy będzie top model, no i miałem make-up.
Pokaż.
O, jeszcze u stóp.
<laughs> A to kiedy? To wczoraj?
Nie, przedwczoraj.
Aha. Ściągaj to upał jak nie wiem co.
Dopiero wczoraj sobie zmyłem makijaż.
Ja nie mogę. A gdzie masz telefon?
Cześć, Kosti. Właśnie nie wiem.
No przytulasek z Franiem, dawaj.
Cześć, bracisku. Moja bracisku.
I co, zadowolony Franuś? Fajny pobyt tu był?
Nie chcę.
Nie chcesz jechać?
Nie.
W przyszłym roku też przyjedziesz.
Przyszliśmy sobie na pizzę. Będziemy jeść pizzę teraz, tak? A później jeszcze lody?
No, tak.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
No dobra, Franek, jedziemy teraz do babci. Opowiedz, jak było na tych koloniach, tak w skrócie.
Gdzie? Zarąbiście.
Tak? Naprawdę ci się podobało?
Bajeczka.
To najlepiej.
O, tam są.
Co do moich odczuć a propos kolonii, to są takie, że myślę, że było całkiem, całkiem fajnie. Frankowi się podobało, chociaż był mały kryzys.
Na początku tylko.
Nie, to nie było na początku, to było w połowie kolonii.
O Boże, ale to.
W połowie kolonii był mały kryzys, ale poradziliśmy sobie z nim, nie? Trochę Frankowi pomogłam i sobie z nim poradziliśmy, a później było ekstra. No i słuchajcie, co najważniejsze, Franek jeździł konno codziennie. Oprócz jednego dnia, bo wtedy tak lało, nie?
No, jeszcze samego przyjazdu i niedzieli.
No tak. I nauczył się i już kusuje, tak?
Kłusuje, startuje i hamuje.
No sam, nauczył się. I teraz chcę jeździć na jazdę konną, może będziesz jeździł razem z Julką, jak się uda tak załatwić.
Nie, wystarczy.
Chciałbyś?
Nie, ja chcę po prostu na jakąś byle jaką stajnię, żeby po prostu były fajne konie. Żeby się fajnie na nich jeździło.
No a Julka ma tam fajne konie chyba gdzie jeździ, nie wiem. Cześć! Dogoniliśmy was.
No jest.
Nie było niestety kwiatów, ale to nic. Mamy prezent, będzie bez kwiatów, mamy prezent i jedziemy się imprezować do babci, nie?
No.
No, ładne 100 lat babci zaśpiewa.
Of cute innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing
Basen wieluński, nie? W niedzielę. Chociaż tak na 2 godziny, co? A później sobie na działkę pojedziemy. Nie chciało nam się dzisiaj nigdzie daleko jechać, dlatego przyjechaliśmy na basen w Wieluniu. Nie byłam tutaj już, nie wiem, dużo lat, tak mi się przynajmniej wydaje. No idziemy zobaczyć. Oczywiście nic się nie zmieniło. Basen wygląda tak jak 40 lat temu. <laughs> Ale pokąpać się można, więc dzieciaki trochę skorzystają w ten upał. No i my również.
that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated.
Kto nie chciał jechać? A kto pływał najwięcej? Weź, normalnie Franek po prostu. Jak zawsze, jak zawsze.
Tak.
Prawda, że jak zawsze?
Moje auto jest daleko.
Tak?
Grazie.
Zobacz, już jest. Jedziemy, co zjemy? Hip-hopowiec? Fryteczki?
Can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray.
Ale jednak ten SAT-24 to jest najlepszy radar pogodowy.
Idziemy.
A co to jest moje?
Tak. No, zgadnij, co to jest twoje?
<laughs> Ja bym się nie przyznawała, Kostek, co to twoje jest. <laughs> Idziemy. Idziemy do domu, wziąć prysznic i idziemy na koncert, tak jak wczoraj. A ty wczoraj, Franek, nie byłeś, <laughs> ha, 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 a był fajny koncert. No.
A słyszałem znowu nie chcę.
I tak kończymy ten weekend. Od jutra poniedziałek. To dla niektórych, bo co niektórzy to mają wakacje. I ja też tym właśnie kończę mojego vloga. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i polecaniu naszego kanału. I dziękuję za to, że tutaj jesteście, tworzycie ze mną ten kanał i do zobaczenia już w kolejnym filmie.
A to ty mała.
Pa!
It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.